Co może łączyć siłę naszych mięśni, dobry nastrój, a nawet powiedzmy poranną jajecznicę? Hmm, odpowiedź jest fascynująca. Dzisiaj zagłębimy się w świat maleńkich cząsteczek, które budują dosłownie wszystko w ludzkim ciele. No właśnie, odpowiedzią są aminokwasy. To takie potężne związki, które działają jak litery w alfabecie naszego organizmu. A z tych liter składane są słowa, które budują życie. Żeby to sobie dobrze uzmysłowić, prawie jedna piąta naszego ciała to białko. A tymi niewidzialnymi, mikroskopijnymi komponentami, które za tym wszystkim stoją, są właśnie aminokwasy. I tutaj dochodzimy do sedna, bo zrozumienie tych liter to tak naprawdę klucz do odczytania instrukcji obsługi naszego organizmu, tego jak on działa, jak się regeneruje i jak rośnie. No dobrze, w takim razie jak właściwie wygląda taka pojedyncza litera? Zobaczmy z bliska. Przyjrzyjmy się chemicznej strukturze, która, co ciekawe, jest wspólna dla wszystkich aminokwasów. Właśnie, każdy aminokwas ma ten sam uniwersalny szkielet, a to, co je wszystkie od siebie odróżnia i nadaje im tę unikalną tożsamość, to zaledwie jeden mały element, tak zwana grupa R. To ona decyduje o wszystkim. Ten podwójny ładunek sprawia, że aminokwasy są trochę jak chemiczne kameleony. Co to oznacza w praktyce? Cóż, coś naprawdę niezwykłego. A właśnie dzięki tej swojej podwójnej naturze aminokwasy potrafią neutralizować zarówno nadmiar kwasów, jak i zasad. Działają jak taki wewnętrzny termostat P H, pomagając utrzymać idealną chemiczną równowagę w naszym ciele. I to płynnie prowadzi nas do chyba najważniejszego podziału, jeśli chodzi o nasze zdrowie i codzienną dietę. Pomyślmy o tym w ten sposób. Nasze ciało to niesamowita fabryka, ale nawet najlepsza fabryka potrzebuje surowców. I są takie, których po prostu nie potrafi sama wyprodukować. Musi je dostać z zewnątrz. Dokładnie dziewięć. Tyle jest aminokwasów, których organizm ludzki nie jest w stanie sam wytworzyć. A to oznacza, że muszą być dostarczane z dietą. Bez wyjątku. Spokojnie, nie chodzi o to, żeby znać na pamięć te wszystkie nazwy. Kluczowe jest to, żeby zrozumieć jedną fundamentalną rzecz. Dostarczenie tych dziewięciu aminokwasów z pożywieniem jest absolutnie niezbędne dla naszego zdrowia i tak, nawet dla przetrwania. Skoro już wiemy, czym są i skąd się biorą, to teraz chyba najciekawsze. Co te aminokwasy tak właściwie robią w naszym ciele? I tu zaczyna się prawdziwa magia. Pojedyncze aminokwasy, niczym koraliki na sznurku, łączą się ze sobą w długie łańcuchy. A potem te łańcuchy zwijają się w niesamowicie skomplikowane, trójwymiarowe kształty. I tak powstają białka, gotowe do działania. Jak widać, ich funkcje są niezwykle zróżnicowane. Weźmy na przykład tryptofan. W naszym mózgu przekształca się w serotoninę, często nazywaną hormonem szczęścia. To świetnie pokazuje, jak bezpośrednio dieta wpływa nie tylko na naszą siłę fizyczną, ale i na samopoczucie psychiczne.
Dobrze, a zatem najważniejsze pytanie, jak w praktyce zapewnić sobie wystarczającą ilość tych wszystkich niezbędnych budulców? Kluczem jest zrównoważona dieta, która zawiera różnorodne źródła białka, zarówno te zwierzęce, jak i roślinne. To szczególnie ważne w dietach opartych na roślinach, gdzie mądre łączenie różnych produktów, na przykład strączków ze zbożami, pozwala skompletować cały ten nasz alfabet niezbędnych aminokwasów. A to jest bardzo ważna informacja dla wszystkich osób aktywnych fizycznie. Suplementy z aminokwasami B C A A są bardzo popularne, ale badania jasno pokazują, że do maksymalnej stymulacji mięśni potrzebny jest cały komplet tych dziewięciu niezbędnych aminokwasów, a taki komplet znajdziemy właśnie w pełnowartościowym białku. Każdego dnia nasze ciało się odbudowuje, a wybory dokonywane przy każdym posiłku dostarczają tego fundamentalnego alfabetu, którego organizm używa do pisania historii naszego zdrowia. Warto się więc zastanowić, z jakich liter powstaje ta historia.